Od 2017 roku nastąpił dość dynamiczny rozwój zakładu związany z robotyzacją, z automatyzacją, z posadowieniem nowych linii produkcyjnych. Etap niezwykle ważny i kluczowy dla funkcjonowania zakładu.
Od 2017 roku intensywnie inwestujemy w zakład i w park maszynowy. Pierwszą inwestycją, największą, był magazyn nabiałowy z częścią produkcyjno-socjalną. Następnie zakupiliśmy nowoczesną maszynę do pakowania twarogów z automatem ważąco-etykietującym GLM Max 51B i drukarką sumacyjną GLP Max 80. Kolejnym krokiem była linia do konfekcjonowania serów z krajelnicą Bizerba A560. Zainwestowaliśmy również w linię serowarską o zwiększonej wydajności, gdzie produkujemy sery w formie eurobloków. Naszą największą motywacją do inwestowania w park maszynowy jest większa dynamika skupu oraz większe możliwości.
Bizerba Polska działa od 2005 roku, a swoją siedzibę ma w Lublinie. Nasza historia jest kontynuacją długoletniej obecności marki Bizerba na rynku polskim.
Pierwsze wagi Bizerba zakupiliśmy w roku 2013 i 2014 na dział wyważania serów i na twarożkarnię. Z biegiem lat produkcja serów rosła, a co za tym idzie, pojawiły się większe potrzeby wyważania serów i inwestowania w nowe urządzenia.
Po pierwszych inwestycjach pan prezes Andrzej Minarczuk zdecydował się na kolejne urządzenia i systemy Bizerba. Dziś w zakładzie pracują m.in. automatyczne systemy ważąco-etykietujące Bizerba GLMI oraz GLME, przemysłowa krajalnica A560, a także drukarki etykiet z pomostami wagowymi.
W pierwszej kolejności potrzeba zakupu nowego urządzenia czy sprzętu wychodzi z produkcji. Pan Rafał Śliwiński, który jest naszym opiekunem, zawsze stara się przedstawić kilka propozycji i opcji do wyboru. Zawsze stara się dopasować ofertę do naszych potrzeb i możliwości, daje wiele rozwiązań i pomaga przy doborze urządzeń. Zdecydowaliśmy się na system Bizerba przede wszystkim ze względu na indywidualne i profesjonalne podejście do klienta, przygotowanie merytoryczne, łatwy kontakt w każdej sytuacji oraz kompleksową obsługę wszystkich działów.
Nasze usługi to nie tylko dostawa urządzeń. Wyposażyliśmy zakład w profesjonalne oprogramowanie, dostarczyliśmy etykiety oraz świadczymy kompleksową usługę serwisową.
Po każdym zakupie urządzenia Bizerba szkolenie przeprowadza pan Maciej Hermanowski, który również przeprowadza na wszystkich urządzeniach regularne przeglądy.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z jakości urządzeń, jak i obsługi serwisowej, zwłaszcza w odniesieniu do oferowanej ceny.
Najważniejszymi dla nas kryteriami przy wyborze sprzętu jest zakres ważenia urządzeń, możliwość stosowania różnych formatów etykiet oraz wydajność urządzenia.
Nasi pracownicy są bardzo zadowoleni z pracy z systemami Bizerba. Na dzień dzisiejszy nie zamieniliby tych urządzeń na żadne inne. Dziś widać, że nowe systemy ułatwiają im pracę i przynoszą realne korzyści.
System Bizerba został idealnie dopasowany do naszych potrzeb. W dziale konfekcji sera, gdzie ważymy porcje stałowagowe, możemy generować analizy, śledzić trendy oraz otrzymywać szczegółowe statystyki dotyczące ważenia pakowanych produktów.
Rozwiązania firmy Bizerba posiadamy we wszystkich działach produkcyjnych, gdzie wyważane są gotowe produkty, czyli to jest twarożkarnia, konfekcja sera oraz wyważanie serów.
Około 70% mleka, które skupujemy, przeznaczamy właśnie na produkcję serów. Skupujemy mleko z 18 gmin, z 4 powiatów, około 60 milionów litrów mleka.
W sektorze mleczarskim szczególne wymagania dotyczą towarów paczkowanych. Na linii pakowania produktów stałowagowych urządzenie ważąco-etykietujące Bizerba wyposażone jest w system kontroli wagi. System ten na bieżąco sprawdza masę netto każdego opakowania, zapewniając zgodność z wymaganiami prawnymi dotyczącymi towarów paczkowanych.
Chcemy iść z duchem czasu, dlatego stawiamy na nowoczesny zakład produkcyjny, tworzymy komfortowe warunki pracy, ułatwiamy codzienne zadania naszym pracownikom i dbamy o to, aby sprostać oczekiwaniom naszych klientów. Osiągnęliśmy wszystkie wyznaczone cele, ale nie spoczywamy na laurach. Pracujemy nad nowym projektem, którego celem jest zakup nowoczesnych urządzeń i ich integracja w jeden spójny system. System ten będzie umożliwiał akwizycję danych produkcyjnych, ich analizę, raportowania i rozliczania produkcji.
Współpraca z OSM Kosów Lacki to dla nas coś więcej niż tylko relacja biznesowa. To prawdziwe partnerstwo. Razem osiągnęliśmy wiele sukcesów, a dziś rozmawiamy już o kolejnych projektach. To najlepszy dowód na to, że rozwiązania Bizerba realnie wspierają rozwój naszych klientów.
Planujemy dalszą współpracę z firmą Bizerba. Rynek stawia coraz to nowe wymagania, jeśli chodzi o etykietowanie produktów oraz informacje, jakie należy umieścić na etykietach. Bizerba pomaga nam sprostać tym wymaganiom.
W latach 70. ubiegłego wieku Kosów Lacki rozpoczął jako jedna z nielicznych spółdzielni w kraju produkcję serów. Od tego czasu tą produkcję udoskonalamy i w tym się specjalizujemy. To oczywiście nie jest panaceum na sukces, do tego musi być doświadczona kadra, musi być automatyzacja i robotyzacja. Swoje nadzieje i oczekiwania wiążemy ze sprawdzonymi partnerami, jak m.in. Bizerba, z którą współpracujemy w postaci dostarczania odpowiedniego, nowoczesnego sprzętu i technologii.